Siema, tu Stary Dziad. Witam Was w recenzji gry Systemic War i to będzie najważniejszy film, jaki nagrałem na temat tego dema przyszłego Grand Strategy. Nagrałem już kilka live'ów, poradnik nawet do tego, jak, jak zacząć grać w te demo i skrót z tego, jak zdobyć Moskwę. I jest to tytuł, na który naprawdę długo czekałem. Czekałem na to demo, yy, miałem spore oczekiwania. I wokół tego dema na mediach społecznościowych, czy to na Discordzie, czy na Twitterze, jest prawdziwy shitstorm. Jest sporo krytyki. Część z tej krytyki jest oczywiście uzasadniona, ale mam też wrażenie, że część tej krytyki jest bardziej spowodowana osobistym stosunkiem do Jacka Bartosiaka niż, rzeczywisty, niż rzeczywistym, e, rzeczywistą analizy, analizą tego, jak ta gra wygląda. Ja postaram się Wam z-, e, mm, zrecenzować tę grę, pokazać kilka rzeczy, na które mam wrażenie, że mało kto zwrócił uwagę, a które są ukryte trochę w bebechach tego, e, tego dema. I chcę na początek zaznaczyć, że ja nie mam żadne, żadnych związków z Play of Battle, nie dostałem dostępu nawet wstępnego do, do, te, do tego dema, nie mam też żadnych udziałów i po prostu ta recenzja ma być pozytywistyczna. Chcę pokazać, co jest według mnie ważne z punktu widzenia gracza, ale też z punktu widzenia, która tematyką geopolityki się interesuje. Mam nadzieję, że to połączenie jest dobre do recenzowania tej gry. Jeżeli ktoś z Was ma jakiś dostęp do pana Jacka Bartosiaka albo do pana Kotowskiego, czy kogokolwiek z osób decyzyjnych przy tworzeniu tej gry, proszę przekażcie im ten filmik. Mam nadzieję, że coś pozytywnego wniesie, wniesie do tego, jak ta gra będzie się rozwijać. Na początek chcę powiedzieć o najważniejszej rzeczy. Systemic War ma być grą, która łączy grę Grand Strategy i grę R T S, czyli tak naprawdę dwie, dwa rodzaje gier. I to jest według mnie, mówiąc Bartosiakiem, wielki dylemat strategiczny, na którą z tych, na który z tych gatunków postawić. Ponieważ oczywiście jakieś zasoby studia deweloperskiego są ograniczone i trzeba będzie rozwijać konkretną warstwę. Moim zdaniem, nieważne ile pracy zostanie włożone w warstwę R T S, którą mogliśmy akurat na demie najbardziej przetestować, to mm, najważniejsza jest warstwa Grand Strategy. Ta gra nigdy nie będzie lepsza niż najlepsze R T S-y na świecie i nie będzie konkurować z tymi R T S-ami. Według mnie dużo większe pole do konkurencji jest na warstwie Grand Strategy, gdzie właściwie monopolistą jest Paradox i nie ma gier, które toczą się w czasach współczesnych, aktualnych. Więc tutaj jest według mnie największe pole do rozwoju. I warstwa R T S, w którą widać, że zostało włożone dużo pracy w tworzenie modeli, tworzenie map, Według mnie jest to trochę ślepa uliczka. Znaczy fajnie, że ona jest, ja z chęcią ją przetestuję, szczególnie od dwa tysiące ósmego roku, bo gra ma się toczyć od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące dwudziestego szóstego bodajże. Stworzę jakieś nowe rodzaje broni, będę miał broń laserową do zwalczania dronów. Z chęcią zobaczę, jak ona działa na polu bitwy, ale będzie to dla mnie dodatek. Bardzo fajne jest to, że mogę wygra-, wybrać, czy toczę te bitwy rzeczywiście na mapie, na mapie w, w trybie R T S, czy po prostu to ignoruję, że jest Passive, Active Commander. Nie chcę wchodzić tutaj w szczegóły te-, tego, jak te bitwy R T S wyglądają, bo oczywiście jest troszkę do poprawy, ale według mnie tutaj została wykonana naprawdę spora praca i fajnie, fajnie się grało na podejściu do Warszawy, widząc elektrownię Żerań i autostradę, którą się jeździ na przykład na Mazury. Jednak warstwa R T S jest naprawdę problematyczna, ponieważ jeżeli ja będę grał od dwa tysiące ósmego roku, to ja chcę mieć na przykład możliwość wejścia w sojuszu z Białorusią. No to wtedy bitwa rozstrzygająca losy Międzymorza będzie na Smoleńsku, a może przyłączę się, pomogę Ukrainie i będę odbijał Krym, tak? A może Naddniestrze będę chciał odbić, a może mnie Czesi zdenerwują i będę chciał zrobić Anschluss Czech. To jest, nie jesteście w stanie zaplanować wszystkich miejsc, gdzie będą bitwy. Wydaje mi się, że poza tym będą trzy główne obszary konfliktu, tak? To będzie Polska, będzie Bliski Wschód, a także Chiny, tak? Tajwan, Morze Południowochińskie. Więc tu wszędzie trzeba stworzyć miejsca, miejsca bitew, stworzyć mapy i tak dalej, i tak dalej. To będzie problematyczne. I według mnie najważniejsze jest to, żeby się skupić na warstwie Grand Strategy, która w demie jest tylko zaznaczona. I zaraz do tego przejdę. Tutaj będę miał poszczególne uwagi, co można zrobić, co według mnie jest zajawione, co jest trochę ukryte. Jednak dylemat strategiczny. Według mnie trzeba rozwijać warstwę Grand Strategy i trzeba komunikować, że ta warstwa jest rozwijana. W demie otrzymaliśmy możliwość rozegrania krótkiego, zeskryptowanego scenariuszu, w którym Polska musi postawić się żądaniom Rosji po upadku Ukrainy i stoczyć wojnę z trzema wariantami, z demokratyzacją Białorusi, z obroną państw bałtyckich, bądź też z samą obroną Polski. I w pełni rozumiem decyzję mm, twórców, którzy stworzyli taki krótki, zeskryptowany scenariusz dla dema. Jednak oczywiście to musi być mocno rozbudowane w grze docelowej i zakładam, że niektóre mechaniki będą wyglądać inaczej. Ogólnie powiem, że mi się w demo grało dobrze i czas leciał mi szybko. Jeżeli czas leciał mi szybko, to znaczy, że gra była naprawdę grywalna, bo z reguły to jest najlepszy wyznacznik tego, jak się da gra w daną grę. Teraz chciałbym przejść do poszczególnych opcji. Nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły samej kampanii. Możecie to zobaczyć na moich wielu filmach, w których, w których różne opcje rozgrywałem.
I mamy tutaj panel, który już po-, dotyczy poziomu strategicznego i pierwszym, pierwszym tym panelem, który mamy od góry, są polskie akcje. I zakładam, że to jest oczywiście uproszczone. Wydaje mi się, że w wersji docelowej to musi być w formie drzewka, gdyż chcę mieć wszystkie opcje na stole, tak? Chcę stworzyć Międzymorze. Chcę, załóżmy, jeżeli zaczynam w dwa tysiące ósmym roku, tak? Gdzie Polska nie wchodzi przecież od razu do wojny. Chcę, nie wiem, stworzyć państwo federalne z Unią. Znaczy może nie chcę, ale chciałbym mieć taką opcję. Może chcę akomodować z Rosją. I tak dalej, i tak dalej. W Hearts of, w Hearts of Iron jest to zrobione w formie fokusów narodowych, w formie drzewka, gdzie dane decyzje prowadzą do kolejnych możliwości, które się oczywiście rozgałęziają i w ten sposób będziemy mogli już mniej więcej na samym początku planować, jaki, jaką wizję strategiczną mamy dla danego państwa, którym gramy. Więc to oczywiście było spoko, sp-, sprawdziło się w demo, mogliśmy tym w miarę posterować, oczywiście opcje były ograniczone, jednak liczę, że ten panel zostanie rozbudowany. Mamy tutaj też na środku relacje róż-, z różnymi państwami. To miało wpływ w demie taki, że jeżeli te relacje były powyżej dziesięciu, to dostawaliśmy większe wsparcie od naszych sojuszników. Jednak wydaje mi się, że w docelowej wersji gry powinny być relacje ze wszystkimi państwami, które są na mapie i dodatkowo powinien zostać stworzony panel sojuszy, czyli byśmy mieli sojusze militarne, takie jak NATO, czy też ekonomiczne, jak Unia Europejska, czy BRICS i w takich panelach powinniśmy móc podejmować jakieś, jakieś decyzje, a być może oddawać coraz większą część naszej suwerenności naszym sojusznikom, co się <laughs> dzieje w rzeczywistości. Więc wydaje mi się, że panel sojuszy musi być dodany i ta dyplomacja też musi być rozbudowana. Najciekawszą rzecz, na którą wydaje mi się mało kto zwrócił uwagę, jest panel sektorów gospodarki, który oczywiście w tak krótkim scenariuszu nie miał większego znaczenia i właściwie wszystko tutaj mamy wyszarzone, jednak możemy podejrz- podejrzeć pewne rzeczy i zwróćcie uwagę, że przynajmniej na poziomie koncepcyjnym tutaj są już pewne rzeczy zaznaczone i wydaje mi się, że mm, ktoś, ktoś o tym myśli. Nie wiem, na, jakiej, na jakim poziomie zaawansowania są teraz prace nad całą makroekonomią, ale tych warstw różnych na poziomie strategicznym powinno być jak najwięcej i powinny się one zazębiać. I kiedy to przeklikamy, możemy zwrócić uwagę, że rzeczywiście tak jest. Mamy tutaj sektory gospodarki, które dla każdego państwa pewnie będą miały inny start, będą inne, inne rozmiary tych sektorów i to też już można po tym, co tutaj jest, wywnioskować, będzie miało wpływ na inne, inne warstwy tego poziomu strategicznego. Tutaj mamy ceny w przemyśle ciężkim, dają modyfikator kosztów produkcji militarnej, to jest oczywiste. Sektor dóbr konsumpcyjnych, wydatki publiczne wpływają na popyt, pewnie większe wydatki publiczne zwiększają popyt. Zresztą mamy tutaj nawet porobione wykresy.
Mamy sektor high-tech i to jest bardzo fajne, bo on wpływa, przynajmniej ma wpływać, tak, bo nie wiemy do końca, jak to działa, na szybkość opracowania technologii. Czyli jeżeli będziemy mieli rozbudowany high-tech, nie wiem, w Stanach Zjednoczonych, ale też podejrzewam, że w Polsce będzie można go rozwijać, wtedy szybciej będziemy rozwijać technologię, no i oczywiście nasze państwo będzie sprawniejsze. Jest dodana energetyka, według mnie to też jest bardzo ważne, mam nadzieję, że będzie można podjąć decyzję, czy rozwijamy źródła odnawialne, czy węgiel, czy idziemy w atom. Jeżeli idziemy w atom, no to mam nadzieję, że po postawieniu elektrowni atomowych będzie opcja pójścia w stworzenie bomby atomowej. Sektor usług rośnie tutaj, podaż usług rośnie samoistnie, to w sumie logiczne. No i sektor spożywczy to też jest ważne, że, że mamy to, to wyróżnione. I kiedy patrzę na te sektory, to jest kolejna rzecz, której mi brakuje, czyli, znaczy brakuje, która mam nadzieję, że się pojawi w pełnej wersji, czyli surowce. Warto byłoby dodać warstwę surowców na całym świecie, kluczowych, tak? Ropa, gaz, żelazo, węgiel, uran, metale ziem rzadkich. Jeżeli będą surowce, to będą musiały być też szlaki handlowe, czy też szlaki przesyłowe, rurociągi, ropociągi, gazociągi. Mam nadzieję, że będzie możliwość stworzenia szlaku, tak, jedwabnego, jedwabnego pasa dwa zero do Chin, rozbudowa portów i no w ten sposób też będzie można wpływać na politykę. Być może będzie można sabotować dane szlaki, będzie można wprowadzać embargo, czy to powiedzmy z poziomu państwa, które ma jakiś monopol na dane, na dane surowce, jak Chiny na metale ziem rzadkich aktualnie, czy też z poziomu państwa, które jest na przykład potęgą morską i może po prostu wprowadzić blokadę morską, embargo na poziomie handlowym, blokując szlaki handlowe, co oczywiście będzie prowadzić do eskalacji. Więc wydaje mi się, że ta warstwa jest konieczna, żeby występowała. No i ten, ta mak- makroekonomia pokazuje, że rzeczywiście to jest przemyślane. Tutaj możemy jeszcze kliknąć, zobaczyć, że są asety, czyli w ramach państwa w demie mamy możliwość właściwie tylko rozbudowywania przemysłu w czterech miastach, na przykład tutaj w Radomiu. Po prostu dodajemy fabryki, to nam zwiększa możliwości produkcyjne sprzętu, ale kiedy wyjdziemy tutaj, widać, że jest to bardziej rozwinięte. Mamy rafinerię paliw, huty miedzi, kopalnie miedzi, elektrownie. Więc mam nadzieję, że ta, to też będzie tutaj rozbudowane i będzie można naprawdę zrobić e, prężną gospodarkę na przestrzeni tych parunastu lat, zreformować, e, zreformować państwo, którym się gra. Budżet państwa. Tutaj też możemy kilka rzeczy podejrzeć, które dają nadzieję na to, że to będzie rozbudowane, bardziej rozbudowane niż w innych grach typu Grand Strategy.
Mamy tutaj oczywiście krzywą Laffera, to taki kamyczek dla og-, do ogródka dla wszystkich miłośników podnoszenia podatków w nieskończoność, czyli po prostu po pew-, po, powyżej pewnego poziomu wpływy z podatków zaczynają spadać. Mamy możliwość powiększania rezerw walutowych, y, mamy też możliwość zakupu złota. No, jeżeli ktoś w dwa tysiące ósmym roku kupił dużo ton złota, to na pewno sporo na tym zyskał. Więc widzę, że tutaj ktoś to wszystko rozkminia, są wykresy. Mam nadzieję, że to będzie mm, tylko rozwijane i wydaje mi się, że to jest bardzo ważna część gospodarki. Kolejną rzecz to jest badania. Mamy tu siły lądowe, marynarka, lotnictwo, energetyka i przemysł. I to jest już normalnie w formie drzewka, tak to powinno wyglądać. Powinniśmy móc ulepszać nasze, mm, nasze uzbrojenie, może wymyślać nowe typy uzbrojenia. Brakuje mi tutaj być może dronów i sił rakietowych, ale o tym przejdę może na koniec, kiedy dojdę już do samego, e, samego poziomu strategicznego, na którym się odbywa wojna. Także mamy tutaj te warstwy, mam nadzieję, że one będą rozbudowywane i będą na, sie-, za-, będą na siebie wpływać, dzięki czemu będzie można na wiele sposobów, e, modyfikować to, jak funkcjonuje nasze państwo, zwiększać jego potencjał, żeby już wejść do tej gorącej wojny, która zakładam będzie wybuchała pod koniec klasycznej rozgrywki, e, jak najmocniejszym państwem. No i na koniec mamy poziom wojny strategicznej, którą mogliśmy tutaj rozegrać, e, rozegrać właśnie ruszając nasze brygady. Jest to mocno uproszczone. Mieliśmy logistykę, kt-, m, właściwie dwa jej elementy, czyli bazy logistyczne i półki logistyczne. Wydaje mi się, że w demie to zostało mocno uproszczone i nie wydaje mi się, żeby wpływało na bitwy, jednak zakładam, że przy jakiejś zmianie parę-, parametrów ta logistyka będzie bardzo istotna. Mamy też zajawione, że możemy dla danej brygady przyznawać logistykę e, ciężarówkową albo kolejową, tak, drogową albo kolejową, więc wydaje mi się, że to też w przyszłości będzie ważne, no ale dobrze byłoby to zbalansować. A o balansie gry też jeszcze powiem, e, później. No i na koniec mamy hangar i to jest jedna taka mała rzecz, która mnie osobiście irytuje. Czas wczytywania hangaru. Wydaje mi się, że to powinno być jakiś podmenu, które otwiera się na mapie strategicznej, gdzie mogę sobie edytować, e, moje brygady, mogę zapisywać template'y, bo wchodzenie do tego hangaru może mieć sens, jeżeli będzie możliwość załóżmy modyfikowania naszego sprzętu, dodawania jakichś systemów antydronowych na czołgach czy wozach, e, nie wiem, zmieniania rodzajów luf i tak dalej. No to jeżeli ktoś chce już pogrzebać w takich rzeczach, to może to być z poziomu hangaru, ale tutaj wolałbym mieć podmenu, e, otwierane na mapie strategicznej, gdzie szybko po prostu wybieram template brygady, którą formuję, a nie, że muszę czekać, aż mi się to wczyta, no chyba że to zostanie zoptymalizowane, że ten czas będzie mini, minimalny. Mm. No i teraz przejdźmy do sa-, do samej wojny strategicznej i czego tutaj jeszcze brakuje. Ma-, właściwie mogliśmy tylko poruszać się, mm, brygadami tutaj zmechanizowanymi. Mieliśmy brygady, mm, kawalerii powietrznej, mieliśmy logistykę, mieliśmy też artylerię rakietową, która mogła włączać się do bitew.
Brakuje tutaj czegoś, co musi być dodane w wersji pełnej, czyli oczywiście warstwy lotnictwa i warstwy marynarki. I mam nadzieję, że to będzie. Bartosiak napisał sam Eurazja i Pacyfik o wojnie, o konflikcie między Chinami a Stanami Zjednoczonymi, o pierwszy, drugi łańcuch wysp. Więc zależ-, niezależnie od tego, czy to Stany założą blokadę morską Chin, czy Chiny założą blokadę morską Tajwanu, wojna rozstrzygnie się pomiędzy marynarką, lotnictwem a siłami rakietowymi. Więc takie Chiny na przykład będą potęgą rakietową, zresztą Stany Zjednoczone też. Jeżeli będą siły rakietowe, wydaje mi się, że powinna być możliwość rażenia zgrupowań dużych, co spowoduje, że mm, no nie będzie tak jak na demie. Ja robiłem tak, że grupowałem po dziesięć brygad w jednym miejscu i takim doomstackiem po prostu jeździłem i roznosiłem mniejsze, mniejsze zgrupowania wojsk rosyjskich, więc takie grupowanie brygad powinno być karane, no nie wiem, lotnictwem i właśnie wojskami rakietowymi, które powinny takie duże zgrupowania niszczyć. Fajnie by też było, gdyby można było rakietami niszczyć i logistykę, i przemysł przeciwnika, no przecież jest wiele państw, które już w dwa tysiące ósmym mają takie zdolności, w szczególności Stany Zjednoczone, ale mam nadzieję, że Polska też będzie mogła mieć takie zdolności i przemysł rakietowy sobie rozwinie. To samo dotyczy, dotyczy marynarki, która będzie kluczowa, szczególnie dla potęg morskich, może dla Polski nie, ale chciałbym zagrać polską scenariusz, w którym próbuję stać się potęgą morską i wystawić dziesięć lotniskowców na Bałtyku. Oczywiście żartuję. Ale wa- ważne, żeby takie, takie opcje były. Więc jest tutaj dużo jeszcze do zrobienia. Nie wiem, na jakim etapie są prace. I wydaje mi się, że tutaj na sam koniec mogę, mogę dodać, że ważna jest też komunikacja i ważne, żeby oprócz zajawiania tych bitew R T S, o których powiedziałem, że są problematyczne, są fajnie zrobione, fajnie, że są zrobione te lokacje. Wydaje mi się, że dużo ważniejsze jest dopracowanie warstwy strategicznej i też komunikowanie tego, jak to jest rozwijane. Jest jeszcze rok czasu na to, więc może to się niedługo zacznie. I kolejną rzeczą jest łamanie gry, żeby nie było takiej sytuacji jak ja, do której ja doprowadziłem, że przejechałem tutaj przez państwa bałtyckie i zająłem Moskwę, a Rosja nie zaatakowała. Takich pewnie bugów, exploitów będzie dużo, więc fajnie by było, gdyby studio Play of Battle zdecydowało się na jakąś zamkniętą betę, rzuciło to graczom, którzy potestują i w sumie bezkosztowo dadzą feedback, jakie, jakie są exploity, jak się gra kampanię, że być może niektóre ścieżki są przegięte, być może na przykład ktoś kupi złota na maksa na początku i potem się okaże, że jest w stanie się okupić sprzętem parę lat później. Nie mam pojęcia, ale będzie pewnie mnóstwo mechanik do przetestowania. Jeżeli to ma być gra, gra strategii, im więcej tych mecha- mechanik, tym lepiej. Na pewno gracze to wszystko rozkminią, więc fajnie byłoby o takiej zamkniętej becie dla graczy pomyśleć, nawet z jakimś N D A-em, żeby mieć po prostu feedback i najróżniejsze scenariusze po prostu były rozegrane już przez, przez graczy, co tylko wpłynie na końcowy efekt gry.
No i właściwie to tyle. Ja dalej wierzę w ten projekt. Wydaje mi się, że jest spory potencjał, szczególnie właśnie jak tutaj pogrzebałem sobie w tych tabelach i zobaczyłem, że są już nadmienione pewne warstwy Grand Strategy, które wydają się bardzo ciekawe. Nie wiem, na jakim etapie zaawansowania one są. Życzę, żeby były jak na, na jak najdalszym i żeby były rozwijane i żeby ten projekt był jak najlepszy, bo jeżeli będziemy mieć w przyszłości dobrą, czy też bardzo dobrą polską Grand Strategy, która jeszcze dzieje się w czasach, w czasach współczesnych i w której można sobie pograć polską i odkuć się za niektóre y, rzeczy, które Polska robi, nie do końca nam się podobają, czy też wysterować jakiś scenariusz całkowicie abstrakcyjny, który sobie wymarzymy, no to będzie super. Mam nadzieję, że tak do takiego punktu kiedyś dojdziemy. Tyle mojej recenzji, czy też pobożnych życzeń. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie komentarze, napiszcie, co Wy myślicie. Tymczasem to wszystko na dziś. Do usłyszenia i trzymajcie się.